Cześć wszystkim!
Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
I ten odcinek to Instagram kontra rzeczywistość.
Jeżeli film Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wpadnijcie też na naszego Instagrama.
To zaczynamy, pa pa, miłego oglądania!
Pa! Jaki tutaj bałagan. Muszę szybko przetrzesz włosy. Okej. Muszę poprawić poduszkę trochę. Dobra. Gdzie telefon? Dobrze, tutaj. Dobrze. Okej, wrzucam na Instagram. Gotowe.
O, Tolek zrobił sobie zdjęcie. Zobacz. Chodź. Piękny piesku. Tolek, tu. Tu się spójrz. Tolek. No to. Fajne. O, to jest spoko. To już zrobiłem przed chwilą. Niechcący mi się kliknęło. Ale fajne wyszło. Dobra, publikujemy. Pies, najlepszy przyjaciel człowieka. Hashtag super pies, hashtag najlepszy pies. Okej, publikuj. Super. No, dziękuję, Tolek.
Pa! <laughs> Super.
<laughs> No. To fajne. Spoko pomysł. Idę do kuchni. Nie ma jak szklanka pysznego soku.
Świeżo wyciskany soczek, własnoręcznie wyciskany sok, pyszny sok pomarańczowy, świeże pomarańcze rządzą. Opublikuj. Coś pysznego. Dobra, koszulka jest. Teraz trzeba coś wymyśleć z tym. Dobra, to będzie pot, że tu się pobrudzę, tu się spociłam, tu, tu, tu. Okej, telefon i zdjęcie. O, kochani, wiecie, jak się zmęczyłam? Okropnie. Cała twarz w pocie. O, zobaczcie gorąco. Dobra. Publikuj, super, mega czat, ćwiczenia, ćwiczenia, fitness, bądź fit. Opublikuj. Niech zazdroszczą. Niech myślą, że tak ćwiczę. <laughs> Super.
Ale super futro! Co? Taka drożyzna. To schowam metkę. Okej. Uśmieszek. Hashtag drogie futra rządzą. Hashtag bogata dziewczyna.
Co pani robi?
Nic, ja tylko przymierzam. Do widzenia. Ciekawe, co potrafię na tej szarfie. Okej. Wow! Dobra. To chyba nie jest... Au! Dla mnie. Zrobię chyba najłatwiejszą pozę. I tak będzie na Instagrama. Au. Dobra, to też będzie w sumie ładnie wyglądać. Okej. Zobaczcie, jak fikam na szarfach. Publikuj.
Ogrodniczki to chyba najbardziej ogrodowy strój, więc idealnie. Trochę ziemi tu, tu, trochę tu na ręce. No, tak, idealnie będzie. I super. Okej. Zobaczcie, jak się napracowałam. Przekopałam całą tutaj grządkę i w ogóle mega się napracowałam. Patrzcie, mam całe brudne spodnie. Normalnie szaleństwo. Tak się zmęczyłam, ale zobaczcie, jakie kwiatki ładne posadziłam. Widzicie? Super. To pa pa. Hashtag ogrodowa dziewczyna, hashtag pracuś. Opublikuj. Dzięki za oglądanie!
Jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na naszym kanale i wpadnijcie do naszego Instagrama.
I koniecznie naprawdę musicie zostawić jakiś komentarz z pomysłem na film, bo my czytamy komentarze i odpisujemy. A na Instagramie są fajne relacje i dużo pytań, więc wpadajcie. Dzięki za oglądanie jeszcze raz i pa pa!
Pa!